Michał Wiśniewski w latach 90. z Jackiem Łagwą wspólnie stworzyli zespół Ich Troje. Muzyczny projekt, jak i jego lider budzą nadal skrajne emocje. Jednak, co chyba niezwykle istotne dla samego Wiśniewskiego, trudno znaleźć osobę, która nie znałaby choćby fragmentu muzycznego dorobku Ich Troje. Teraz dla wszystkich fanów tego zespołu szansa, by zobaczyć i posłuchać Michała Wiśniewskiego w nieco innej odsłonie. Dokładnie akustycznie, jak mówi nam Wiśniewski, takie koncerty dają mu szansę na bliski kontakt z publicznością.
Mgłami kolorem zórz, schować pod skrzydłami cię chcę. Zakochany anioł stróż, tam wysoko nie ma złych słów, tylko mlecznej drogi kurz, poczuj, jak przytula cię nieba puch.
Proszę Państwa, no przecież nieraz byliśmy na koncercie plenerowym i wiemy, że jesteśmy odsunięci od tej publiczności na odległość ze względów bezpieczeństwa, głównie bezpieczeństwa publiczności, bo przecież nie chodzi o nasze bezpieczeństwo. Chodzi o to, żeby ludzie się nie tratowali, żeby mieli bezpieczną odległość od sztucznych ogni i tak dalej, i tak dalej. No i od tej bariery tego ogromnego dźwięku, który jest na koncertach plenerowych. Nie muszę tłumaczyć, że na koncertach akustycznych wszystko jest zminimalizowane. Stoimy na scenie i tak jak w kinie Państwo siedzą przed ekranem, tak my jesteśmy bardzo blisko. Korzystamy z tego, bo możemy zerknąć, spojrzeć na Was, zerknąć Wam oczy. Usłyszycie każde słowo i nie musicie wskakiwać komuś na plecy, żeby nas zobaczyć. Gorąco polecam.
120 minut muzyki akustycznie plus wokalistka zespołu Ich Troje, Stowarzyszenie Muzyki. To będzie 18 listopada już w Częstochowie, więc drugie inne oblicze Michała Wiśniewskiego będziemy mogli zobaczyć.
No to oblicze możecie Państwo zobaczyć już od dawna, dlatego że my te koncerty akustyczne to będzie nas pewnie 150, akurat po raz pierwszy w Częstochowie z projektem akustycznym, ale od jakiegoś czasu gramy i jak takie koncerty wyglądają, możecie Państwo zobaczyć sobie na YouTubie. No ale to, co na YouTubie, to na YouTubie, ale jednak nic tego bezpośredniego kontaktu z muzyką, tej gry na żywo nie zastąpi, więc absolutnie nie zostawiam żadnych złudzeń, że nie wystarczy zobaczyć na YouTubie. Trzeba tam być.
Organizatorzy koncertu przygotowali dla widzów 3 rodzaje biletów. Dwa z nich dają szansę na osobiste spotkanie z artystą po koncercie.
Tak, jak najbardziej. Każda opcja jest możliwa. Zerknijcie Państwo w opis koncertu na przykład na stronie www.kupbilecik.pl.
I wybierzcie najbardziej dogodną dla siebie, tak żebyście A, nie zbankrutowali jak ja, <laughs> a B, żebyście po prostu przeżyli po prostu bardzo fajny, mam nadzieję wspólnie z kimś, kogo lubicie lub kogo szanujecie lub kogo kochacie. Po prostu przemiły wieczór. Tym bardziej, że teraz można, że to głupio zabrzmi, ale w końcu trochę będę grał u siebie, bo moja żona jest z Częstochowy.
Przypominamy, Michał Wiśniewski na scenie klubu Politechnik pojawi się już 18 listopada o godzinie 19.
Kochani, 18 listopada bardzo gorąco zapraszam wszystkich z Częstochowy i okolic do klubu Politechnik na koncert akustyczny Michała Wiśniewskiego, część pierwsza. Będą oczywiście bardzo znane przeboje, ale będzie też 16 piosenek, które są na płytach, ale do których wracamy bardzo, bardzo rzadko. I to wyjątkowa okazja, żeby tam być i z nami się spotkać. Gorąco zapraszamy.
My natomiast zapraszamy już wkrótce do obejrzenia dłuższej rozmowy z liderem zespołu Ich Troje.